Siemaneczko, z tej strony enekx. Dzisiaj sobie zagramy w M T A, koniec z tej gry i dzisiaj sobie zagramy na P S S M Official yy, Event Derby i Olka tutaj robi. I na środku są jakieś bomby, więc interesująco. Oczywiście jeśli wam się odcinek spodobał, to łapkę w górę, lajka, suba, wbicie też na yy, Discorda kanałowego, link w opisie. No i jeśli też chcecie, to możecie zobaczyć yy, kanał mojego tego, mojego grafika Piotrua i jeszcze tam inne rzeczy. Co jest, kurwa? Jakie to są chore komendy? Pojebane. Dobra, już jesteśmy, nie ma odliczania, tylko jak metalowy płot opadnie, to wtedy zaczynamy. Dobra, już zaczęliśmy. Muszę sobie ostrożnie zagrać.
Mój dziadek dał mi psa. Pies cztery łapy ma. Normalny mówią pies. Nieprawda, coś w nim jest. Ma delikatny głos i bardzo czujny nos i kilka śmiesznych łap. Niewiele liczy lat. Puszek okruszek, puszek kłębuszek, bardzo go lubię, przyznać to muszę. Puszek okruszek, kłębuszek, jest między nami sympatii nić. Wystarczy tylko, że się poruszę, zaraz przybiega, by ze mną być. Zaraz przybiega, by ze mną być.
Czwarte? Piąte.
Ty, kurwa, wywaliło, wywaliło mnie z serwera.
Koniec? Koniec. Nie ma chuj. No zobaczcie, kurwa! Widź, ja pierdolę! Siła jakaś kurwa nadludzka mnie przyciągnęła na bok. Byłem połową ku-, kurwa. Już byłem. Na sto procent byłem, kurwa. Połową byłem, kurwa. Ja pierdolę. To już był kurwa niefart. Dobra. No to co? Elo. Jest teraz ze mną Focki.
Siema.
I <laughs> będzie tutaj event.
Czy... O.
I mam tutaj pięknych ludzi.
A, no to zgubiłem... Kurwo jebana, ty.
No kurwa, no klapek, klapek, kurwa. Jeszcze na duty policji.
Michi, ty jeździsz Supergieta takim bordowym?
On w grupie Speeda wziąć.
Tutaj również jest King of Scam.
Lecącej.
Czekaj, co tu jest? O, chujo. Chujo. Chujo, bo chujowy.
Michi.
No, ty się nadajesz, wiem co.
Kurwa, no nie, to jest taki dla beki odcinek, który będzie
Taniec cztery, dawaj, uda ci się.
Czym gdzie ten pszczółka przez zwykłe?
rozpierdol, będzie... Gdzie jest pszczółka? Tu jest pszczółka przez zwykłe. Jeszcze ręce podnosi, bo chce lecieć, kurwa. Otwiera ręce i mówi leć. <laughs> Biją, kurwa, hopa.
No, ona macie obydwaj?
Co to kurwa
Co to kurwa jest?
Predator.
Predator.
Kurwa, trzy godziny wczoraj stream był, tylko przelot były.
Predator. Bez kitu mamy jak predator filmu.
Co za...
kurwa?
Predator. O kurwa, leci.
Co to kurwa jest?
Leci samolocik.
A o co chodzi w tym evencie?
Do buzi i do...
Musimy przeżyć, kurwa. On będzie nas rzucał tym wielkim gównem.
Leci, kurwa!
Nie, będzie samolotem nas rzucał. O kurwa! A, to są dwa samoloty?
Poszedł jeden.
Pojebani.
Mieć oczy dookoła głowy, dosłownie.
No sobie było, o kurwa, o ja pierdolę!
Lecą!
Dobra, nie, bo...
Jeden poleciał.
Nie, wypierdalaj!
O kurwa, lecą, ja pierdolę!
Ale się da, ja pierdolę, nie, to jest...
Ja pierdolę.
O, leci znowu, kurwa.
No wy idioty, biegać nie umiecie.
Nie no... Serio, jakoś się tu oszczędzają, ja bym został tam dawno zwalony.
Jo! dwadzieścia F P S-ów.
A gdzie jest garnek?
Za dużo ludzi tu jest, kurwa, w jednym miejscu. I wszystko laguje.
A to źle?
No i to laguje wszystko, kurwa mi.
O.
O!
A, F to...
O,
O, poleciał.
O kurwa!
Ło!
Dobry. Za blisko, kurwa. Najpierw się trzymać rogów.
leci.
Szczerze.
Gdzie jest ta druga pizza?
Drugi zaraz będzie. Tam wykręca.
No nie widzę, kurwa. Leci! Dobra, nikt nie poleciał. Jestem ciekaw, jak to przywali budynek, kurwa. Jo pierdolę!
O!
Nie spodziewałem się z tej strony gnoja.
Jak się poleciał. Po plecach będzie.
A, gdzie są tych... O kurwa.
Już to reakcja tysiąc lat.
Nie.
<laughs>
Po tym skrzydle. O, ja ci to mówię.
Ja czułem, jak zostałem odepchnięty, więc dostałem, kurwa, ale ka- końcem. No, trochę mnie odepchnęło.
Leci.
Ujał.
Alaj. Kurwa. Poluje na mnie. Ciul.
Okej.
Jeba.
Udało mi się.
Leci.
O, okej. Dostał ktoś. Ale nie wiem, czy wyleciał. O, <laughs> kogoś wywaliło. No i nagle...
Ojej.
O, pszczółka sobie. Gdzie jest ta pszczółka, kurwa, przez U zwykłe?
Lata se.
<laughs> Lata. Poleciała, kurwa. O, koledzy.
Wygrajmy. O, ale smutno.
Jak będę miał podium, kurwa, czwarte miejsce to aktualnie mam, kurwa.
Jak spanie się będę się śmiał. Nie będzie nagrody.
Chcę podium przynajmniej, kurwa. A jak wygram, to już w ogóle.
Zaraz leci, leci. Zaraz. Długo nie ma. A przynajmniej go drugi. O, mówię, mówię.
Coś za cicho, kurwa. O ja.
O kurwa, gdzie?
O kurwa. A laki miałeś.
Nie, oni po prostu razem wylecieli, kurwa.
No i laka miałeś, to go nie widziałeś, prosto.
Albo...
No ci się tepnie chłop. O, ja pier...
Nie, to już, kurwa. Ja pierdolę! <laughs> Ale śmiałem komuś na dach spadł.
Chłe, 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 chłe. Ara.
I później mówisz o jakichś skargach, się ogarnij w końcu i
Siema ludzie.
Bo
powiedz o co.
Już jesteśmy na kolejnym evencie.
znaczy kika dostałem, bo po prostu skargi nie działał kanał i jak ja weszłem, to powiedzieli, że mam pisać, coś tam robiłem i napisałem, że tam ma być to i to, to powiedzieli, że jest wykluczane.
No, od razu Jolka zrobiła kolejny event po derbach, więc jeszcze tutaj Z T P. Sorry, że jestem tak głośno, ale problem tutaj jest.
A ile razy się mówiło, że skargi pisze się w tikcie?
Z T P, zobaczymy jak to wyjdzie i widzimy się, jak już się zacznie. Dobra, już zaczynamy. To będzie pierwsze. Za wolno.
X.
Zapraszam na widownię.
Ej, a ten co tu robi, Szymon?
O Jezu.
On odpadł, dobra, możecie enter.
To jest kolejna.
Dobra.
O, Jolka pierwszy raz w ogóle coś mówi, to jest cud, kurwa. Chyba wolniej. Nie, szybciej zrobiłem, dobra. No.
Jezu, jakie to są dziwne komendy. Nawet nie chcę się tego kopiować.
Za pierwszym.
Ja byłem... Ten mechanik był... Ja zrobiłem to przez pięćset... A ten Patryk chyba to zrobił.
Zamknij tą pizdę, proszę cię.
Plus jeden.
Suka ci niego.
Dobra, Jokerek. Chodź. Złaź z góry. Na trybuny idź tam sobie popatrz, albo idź na, na przecho.
Dobra.
Dobra, enter.
Może dam radę.
No.
Szybciej?
Równo ten, tych dwóch.
Nie, wolniej. Uuu.
Pluszak był z opóźnieniem.
A to ciekawe.
Czemu? A. Zrobię, zrobię.
Dużo wolniej.
Enter.
Na ciebie.
Możecie się tam podsunąć trochę jakoś.
Pół sekundy.
Ale ten... A ten co użył komendy? Fajnie. Power. Power nie użył tej komendy.
Panowie na górze. Już, enter. Teraz tak, enekx, weź tam na koniec tutaj stań. Idealnie. I tak, Patryk, idź tam na samej górze, ale na koniec nad N X-em. Milanku, stań nad B-Powerem, a Maksiu nad Kuchą.
Widzę, że chcę mieć bardzo ładnie poukładane.
No, teraz idealnie. Super.
Lepsze ujęcie.
<laughs> Lepsze ujęcie, dokładnie. Dam radę? Mam nadzieję.
Pierwszy? Nie dowiem się.
Oj, nie widziałem. Dobra, to enter jeszcze
Okej, nie zobaczę.
Daj ci powiem, kto był.
Dobra, wcześniej.
Kulka.
raz.
Wiem. Ukośnik napisałem dwa razy.
Dawaj.
O, B P O R.
Skier.
A ile miejsc? O kurwa. O, dobra, tak. Ile miejsc?
Trzy będą miejsca. Pierwszy, drugi, trzeci.
Ale masz lagi, Joker.
O!
Co?
Dobra.
To, to, to trzy gita.
Yy, Milanku, chodź tutaj na dół.
Mogę sobie tu posiedzieć z wami?
Tak, ale Max miał złą animkę w ogóle.
Nie, dobra, miałem skrytą.
Taniec dwanaście to jest to, zobacz sobie.
No co? Skrólowałem.
Ty miałeś inną animkę.
Strzałkę na chwilę, normalnie, dwanaście miałem.
No tak, a po...
U mnie miałeś kurwa inną.
Ej, szkoda, że, ej, szkoda, że nie mam minigana, nie? Bo to sprawdzałem wszystkie narożniki, go nie ma.
Znaczy, ja może stać mi, no.
Kurwa. No, ale znaczy w tym narożniku tam nie ma. A sprawdzałem wszystkie narożniki, że mam minigana.
Hmm.
Ej! Kurwa, nie, no, nie, przepraszam sobie. Możesz mi dać giveawaya.
Nie spierdolę.
Ale Speedy, nie ruszaj się!
Nie, według mnie Maksio powinien ostać, kurwa, chuj miał inną animkę.
Jest, weź stąd wypierdalaj, może lepiej, co?
Klakier mord.
Co teraz?
Zobaczymy.
Ej, to było już.
Maksiu, nie wiem, albo ja laga miałem, albo co wyjść ostatni.
No ping mi skoczył teraz.
Dobra, to popsuł.
No, dla mnie Maksiu był ostatni, kurwa. No też miałem.
No tam.
Mm, nie. Nie działa.
Dobra, chuj.
<laughs> Nie no, żartuję, dawaj jeszcze.
O, to taki powinien być.
Dobra.
No, się przy...
Pisałem taniec. Dzięki, dzięki.
Hmm.
One są...
Kurwa, ale no trzy razy to samo, to samo mogę wyklikać.
No właśnie.
A sobie wyklikał, kurwa. Chujowe.
Dobra, dziękuję bardzo za event.
Mhm.
Ej, podpowiesz, gdzie jest minigun?
Nie ma.
To było takie, aby skończyć, kurwa, jak dla mnie trochę.
O kurwa.
Dobra.
Ale to jest niemożliwe, bo zawsze
Elo.